Drogi, droga pani marszałek Kidawa-Błońska, pani Małgorzato, drodzy senatorowie. To prawdziwa przyjemność być znów w pięknej Polsce, a szczególnie w polskim Senacie. A bit more. Chcę rozpocząć tymi słowami. Dla Parlamentu Europejskiego, dla mnie, dla polityków mojej generacji, Polska jest bijącym sercem europejskich wartości. Mit, miejsce Polski jest centrum Europy. I switch to English now.
Przejdę na język angielski.
Poland is a nation where a woman from Warsaw can win two Nobel Prizes, where an electrician from Gdansk can help tear down an iron curtain, and where a priest from Krakow can inspire the world and become a saint.
Polska to naród, w którym kobieta z Warszawy może zdobyć dwie Nagrody Nobla, gdzie elektryk z Gdańska może przyczynić się do zburzenia żelaznej kurtyny, a ksiądz z Krakowa może zainspirować świat i stać się świętym.
My generation looked to Poland, to the Solidarność movement, as the embodiment of moral leadership in the struggle against totalitarianism,
Moje pokolenie patrzyło na Polskę z szacunkiem, na solidarność, jako ucieleśnienie moralnego przywództwa w walce z totalitaryzmem
of courage in the face of decades of oppression.
i odwagi w obliczu dziesięcioleci ucisku.
The nation of freedom fighters who showed all of us how not to be afraid.
Naród bojowników o wolność, który pokazał nam wszystkim, jak się nie bać.
Even as a child, I could feel the hope, the passion, the intensity with which you believed through your iconic red and white logo that I so often saw on newspapers and T V screens.
Nawet jako dziecko czułam nadzieję, pasję i intensywność, z którą wierzyliście w swoje kultowe biało-czerwone logo, które tak często widziałam w gazetach i na ekranach telewizora.
It is why I'm so proud to have a version of it hanging up in my office in Brussels, a daily reminder of why we do what we do and why I will be going to Gdansk tomorrow to pay tribute to these Polish and European heroes.
To dlatego jestem tak dumna, że wersja tego logo wisi w moim biurze w Brukseli jako codzienne przypomnienie, dlaczego robimy to, co robimy. I dlatego jadę jutro do Gdańska, aby oddać hołd tym polskim i europejskim bohaterom.
Ladies and gentlemen, as you know, what followed from Gdansk was a path that led Poland and much of Central and Eastern Europe out of the grip of totalitarianism towards a free, prosperous European future.
Szanowni Państwo, jak wiecie, to, co nastąpiło po Gdańsku, było drogą, która wyprowadziła Polskę i większość Europy Środkowo-Wschodniej z totalitarnego uścisku ku wolnej, dostatniej europejskiej przyszłości.
In nineteen eighty-nine, yours was the first country to organize Post-communist free elections.
Rok osiemdziesiąty był pierwszym krajem, był pierwszym rokiem, w którym w Polsce zorganizowane zostały wolne wybory w okresie postkomunistycznym.
Ten years later, in nineteen ninety-nine, yours was among the first former Soviet states to take their seats at the NATO table.
Dziesięć lat później, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, byliście jednym z pierwszych państw byłego Związku Radzieckiego, które zasiadły przy stole NATO.
And five years after that, in May of uh, two thousand and four, the people of Poland had spoken up yet again for the values that bind us together as Europeans, and your country became the largest country of ten to join the European Union.
A pięć lat później, w maju dwa tysiące czwartego roku, obywatele Polski po raz kolejny opowiedzieli się za wartościami, które łączą nas jako Europejczyków, a wasz kraj stał się największym z dziesięciu państw, które przystąpiły wówczas do Unii Europejskiej.
I want to be able to recapture that sense of hope in Europe that we all felt in two thousand and four.
Chciałabym przywrócić to poczucie nadziei i wiary w Europie, które towarzyszyło nam w roku dwa tysiące czwartym.
I see my country's ambassador to Poland here, and she knows what I mean.
Widzę panią, ambas- panią ambasador mojego kraju w Polsce i ona doskonale wie, co mam na myśli.
In these past twenty years, Poland can be proud of the important role it has played in seeing Europe go from strength to strength.
W ciągu ostatnich dwudziestu lat Polska może być dumna z ważnej roli, jaką odegrała w rozwoju Europy, w umacnianiu jej.
That has seen us standing up for Ukraine and for our values, making our people more prosperous, more safer, more secure, and Europeans' everyday lives that little bit easier.
Staliśmy w obronie Ukrainy i naszych wartości, dzięki czemu nasi obywatele stali się zamożniejsi, bezpieczniejsi, a codzienne życie Europejczyków stało się nieco łatwiejsze.
We have looked to Poland, to the Polish Senate,
Patrzyliśmy na Polskę, na polski Senat, z ważną rolą, jaką odgrywa dla polskiej demokracji, dla inspiracji, dla kierunku jego określenia.
with the important role that it plays for Polish democracy, for inspiration, for advice, for direction, and I am confident that this will continue.
Jestem przekonana, że tak będzie nadal.
In this chapter in Poland's history, we need to reaffirm our shared values.
W tym nowym rozdziale historii Polski musimy potwierdzić nasze wspólne wartości.
And here, let me be clear.
I chciałbym powiedzieć jasno.
When we talk about shared values, this has never meant making everybody the same.
Jeśli mówimy o wspólnych wartościach, nigdy nie chodziło o to, by wszyscy byli tacy sami.
We cherish our differences, our unique traditions, our cultures, and our diversity, because we know that that is where our true strength lies.
Cenimy nasze różnice, nasze niepowtarzalne tradycje, naszą kulturę i naszą różnorodność. Wiemy, że w nich właśnie tkwi nasza prawdziwa siła.
But rather, my point is that the responsibility to protect the Europe of values and opportunities that we have built, that previous generations could only have dreamt of, now rests on our generation's shoulders.
Chodzi mi raczej o to, że odpowiedzialność za ochronę Europy wartości i możliwości, które zbudowaliśmy, o których poprzednie pokolenia mogły tylko marzyć, dziś spoczywa na barkach naszego pokolenia.
And here I want to thank you, Senators, for the courage that you have shown throughout the years in standing up for our values, for democracy, for freedom, for the rule of law, even when it was difficult.
Chciałabym podziękować w tym miejscu państwu senatorom za odwagę, jaką przez lata wykazywaliście, opowiadając się za naszymi wartościami, za demokracją, za wolnością, za praworządnością, nawet wtedy, gdy było to trudne.
Let me say that everyone can see the impressive changes that have been made recently in Poland, as I told Prime Minister Tusk this morning.
Chcę powiedzieć, że wszyscy widzą imponujące zmiany, jakie dokonały się w Polsce
Where some thought there would be small steps made, you made giant leaps forward, back to the very center of Europe where Poland belongs.
O czym mówiłam dziś rano premierowi Tuskowi. Tam, gdzie niektórzy myśleli, że zostaną zrobione małe kroki, zrobiliście gigantyczny krok naprzód, z powrotem do serca Europy, tam, gdzie leży Polska.
And know that the European Parliament has been and will always be by your side.
Wiedzcie, że Parlament Europejski był i zawsze będzie po waszej stronie.
Now, looking back, uh, ladies and gentlemen, the last years have not been easy. But as the saying goes, the strongest steel is forged in the hottest of fires.
Szanowni Państwo, ostatnie lata nie były łatwe, ale jak mówi przysłowie, najmocniejsza stal wykuwa się w najgorętszym ogniu.
That is why I argue that Europe is stronger than it has ever been.
Dlatego twierdzę, że Europa jest dziś silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej.
That the crises we faced made us more resilient, more determined, and more united than ever.
Że kryzysy, które musieli, którym musieliśmy stawić czoła, uczyniły nas bardziej odpornymi, zdeterminowanymi i zjednoczonymi niż kiedykolwiek wcześniej.
The success of our European currency and our single market is a reflection of our collective willingness to work together, to look ahead to the future for the prosperity of our people.
Sukces naszej europejskiej waluty i jednolitego rynku jest odzwierciedleniem naszej wspólnej chęci do współpracy, do wspólnego spojrzenia na szerszą perspektywę dobrobytu naszych obywateli.
At the height of the pandemic, we managed to ensure the joint provision of vaccines and ventilators, made huge steps forward in our joint capacity for healthcare.
W szczytowym momencie pandemii udało nam się zapewnić wspólne dostawy szczepionek i respiratorów. Poczyniliśmy ogromne postępy w zakresie naszej wspólnej zdolności do opieki zdrowotnej.
We supported jobs and businesses and pulled together like never before to agree on seven hundred and twenty-three billion euros in recovery and resilience facility, which has helped national economies recover.
Wspieraliśmy miejsca pracy i przedsiębiorstwa. Zebraliśmy jak nigdy dotąd Zebraliśmy się jak nigdy dotąd, aby uzgodnić instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności.
In response to attacks on Ukraine and on democracy, European Union institutions and member states have rallied with unprecedented
siedemset dwadzieścia trzy miliardy euro, który pomógł odbudować gospodarkę. W odpowiedzi na ataki na Ukrainę i demokrację, instytucje Unii Europejskiej i państwa członkowskie zjednoczyły się na niespotykaną dotąd skalę.
And here I want to thank your nation, your people, for that particularly important role that Poland has played.
Pragnę podziękować Wam, Waszemu narodowi, za szczególnie ważną rolę, jaką odegrała Polska.
Firstly, for the warnings you had been giving us about Russia for years.
Po pierwsze, za ostrzeżenia, które przez lata przekazywaliście nam na temat Rosji.
When we saw the hybrid attacks on our democratic processes, what happened in Georgia, in Crimea, and how they tried to crush democracy in Belarus.
Kiedy widzieliśmy hybrydowe ataki na nasze procesy demokratyczne, co stało się w Gruzji, na Krymie i jak próbowano zmiażdżyć demokrację na Białorusi, Polska bardzo dobrze wiedziała, o co toczy się ta gra, a my powinniśmy byli słuchać.
Poland knew only too well what was at stake, and we should have listened. Secondly, and in spite of what I just said, for the sense of responsibility you have shown Europe and the world, particularly when it came to the outstanding display in solidarity, in opening up your homes and hearts to millions of Ukrainian people forced to seek refuge.
Po drugie, i pomimo tego, co właśnie powiedziałam, poczucie odpowiedzialności, jakie pokazaliście Europie i światu, zwłaszcza jeśli chodzi o wyjątkową solidarność w otwieraniu waszych domów i serc dla milionów Ukraińców zmuszonych do szukania schronienia.
In this, I want to assure you that we have listened and that we will not make the same mistake again.
Tym razem chcę zapewnić, że słuchaliśmy i że nie popełnimy ponownie tego samego błędu.
I will never forget in In the very early hours of the morning of the first of April twenty twenty-four, at Przemyśl station, where I was crossing into Ukraine, and I could see already at the very beginning of the war, hundreds and hundreds of people on the other side of the platform entering Poland to seek refuge.
Nigdy nie zapomnę, jak rano pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Przemyślu, kiedy przekraczałam granicę z Ukrainą, widziałam już na samym początku wojny setki osób po drugiej stronie peronu. Te osoby przyjeżdżały do Polski, szukając w niej schronienia.
That's the very first time I saw that display of solidarity that we could really just take a little bit of spirit from and do so much better as Europe.
To był pierwszy raz, kiedy ja zobaczyłam na własne oczy, jak wygląda pokaz solidarności. Możemy nauczyć się wiele z tego ducha i jako Europa poprawić się.
So we will continue to condemn Russia's aggression.
Będziemy nadal potępiać rosyjską agresję.
We will continue to impose crippling sanctions on its war machine.
Będziemy nadal nakładać paraliżujące sankcje na jej machinę wojenną.
We will continue to call for Russian assets to be used to rebuild Ukraine.
Będziemy wzywać do wykorzystania aktywów rosyjskich do odbudowy Ukrainy.
We will continue to hold culprits of war crimes to account.
Będziemy nadal ścigać sprawców zbrodni wojennych.
We will continue assisting Ukraine in becoming full members of the European Union.
Będziemy wspierać Ukrainę w uzyskaniu statusu członka Unii Europejskiej.
We will continue to provide political, economic, military, financial, humanitarian and diplomatic assistance to Ukraine.
Będziemy nadal zapewniać polityczną, gospodarczą, wojskową, finansową i humanitarną, a także dyplomatyczną pomoc Ukrainie.
And we must and can do this in a way that does not undermine critical sectors in our internal market.
Musimy i możemy robić to w taki sposób, który nie zagraża krytycznym sektorom naszego jednolitego rynku.
On energy, I am proud to say that we have decreased our dependencies on Russian national gas by over seventy-five percent.
W sprawie energii z dumą mogę powiedzieć, że zmniejszyliśmy naszą zależność od gazu ziemnego z Rosji o ponad siedemdziesiąt pięć procent, łącząc nasze zdolności do magazynowania, a także przyspieszając rozwój odnawialnej energii,
And by pooling our storage capacities and steaming up the rollout of renewable energy, we have successfully minimalized the energy crisis.
z powodzeniem ograniczyliśmy kryzys energetyczny.
Now, with a view to the longer term, funding has been allocated to strengthen our European energy infrastructures so that member states can more easily rely on one another in times of crisis.
W perspektywie długofalowej przyznano finansowanie na wzmocnienie europejskiej infrastruktury energetycznej. W ten sposób państwa członkowskie mogą polegać na sobie w czasach kryzysu.
And here, let me emphasize once again Poland's crucial role in our energy security infrastructure, not least when it came to supporting Slovakia and our Baltic partners.
Tutaj chciałabym raz jeszcze podkreślić kluczową rolę Polski w naszej infrastrukturze bezpieczeństwa energetycznego, na przykład we wspieraniu Słowacji, a także naszych partnerów bałtyckich.
On security and defense, we have been pushing ahead to build a real defense union, one that complements NATO without competing with it.
W sprawie bezpieczeństwa i obronności podejmujemy starania na rzecz stworzenia prawdziwej Europejskiej Unii Obrony.
We have made first steps by boosting our defense capabilities and enhancing our rapid reaction capacity to help the E U respond to unexpected crises.
Takiej Unii, która uzupełnia NATO, a z NATO nie konkuruje. Podjęliśmy pierwsze kroki, by zwiększyć nasze zdolności obrony i by poprawić nasze zdolności do szybkiego reagowania, by pomóc Unii Europejskiej odpowiadać na nieoczekiwane kryzysy.
But if we want to remain ahead of the curve in ensuring citizens' protection, more remains to be done.
Jeśli jednak chcemy wyprzedzać wydarzenia, jeśli chcemy zapewnić bezpieczeństwo naszych obywatelów, musimy zrobić więcej.
In the digital era, we have brought in the Digital Services Act and the Digital Markets Act and the world's first Artificial Intelligence Act, which will provide predictability, certainty, and trust for digital players.
W erze cyfrowej przyjęliśmy akt o usługach cyfrowych i akt o rynkach cyfrowych, a także pierwszy na świecie akt o sztucznej inteligencji, który zapewni przewidywalność, pewność i zaufanie dla graczy cyfrowych.
In an age of disinformation, we are in the final stages of adopting groundbreaking legislation on media freedom, on anti-SLAPP which is used to silence journalists who are investigating what should be investigating, who are asking questions that should be asked, which ensures that media independence that we so fought for to join the European Union, promote pluralism and protect from abusive litigation.
W erze dezinformacji znajdujemy się w tej chwili w ostatnich fazach przyjęcia przełomowego aktu prawnego, aktu o wolności mediów, a także dyrektywie przeciwko postępowaniom S L A P, który będzie chronił dziennikarzy, którzy przeprowadzają śledztwa na tematy, które muszą zostać zbadane. Ten akt zapewni niezależność mediów, będzie promował pluralizm, zapewni wartości europejskie, będzie chronił dziennikarzom przed, będzie chronił dziennikarzy przed niesprawiedliwymi postępowaniami prawnymi.
On agriculture, we need to find a balance between ensuring our farmers are able to feed our continent and secure their livelihoods while saving our planet.
W kwestii rolnictwa musimy znaleźć równowagę między zapewnieniem naszym rolnikom możliwości do wykarmienia naszego kontynentu, a także do tego, żeby mogli na siebie zarabiać.
We can manage that. We can only address climate challenges with our farmers, looking at the socio-economic impact of decisions and leaving no one behind.
Jednocześnie musimy uratować naszą planetę. Możemy zmierzyć się z tymi wyzwaniami tylko ramię w ramię z rolnikami. Musimy przyglądać się wpływowi społeczno-gospodarczemu naszych decyzji.
On equality, we have added, I would say, another, another hundred cracks in that thick glass ceiling with the Women on Boards Directive.
Nikogo nie możemy tutaj pominąć. Jeśli chodzi o równość, w grubym szklanym suficie wybiliśmy kolejne sto pęknięć.
And we will keep pushing for equal pay provisions for equal work until the end of term.
A to za pomocą dyrektywy Women on Boards, czyli dyrektywy zwiększającej liczbę kobiet w organach zarządczych.
All of this, of course, while giving unlimited possibilities for Europeans to travel, to study, to work, to create businesses in a great space of freedom.
I będziemy podejmować pracę na rzecz równej płacy do końca naszej kadencji. Moż-, równych możliwości, by zakładać działalności, by podróżować, by cieszyć się wolnością dla kobiet.
And thanks to E U funds for programs such as Next Generation E U, Erasmus, Horizon Europe, Invest E U, social, regional and rural development funds, we are giving young people the opportunity to build their talents and build a future.
Dzięki finansowaniu od Unii Europejskiej, dzięki takim programom jak Next Generation E U, Erasmus, Horizon Europe, Invest E U, dzięki Funduszom Rozwoju Społecznego, Regionalnego i Obszarów Wiejskim, dajemy młodym ludziom możliwości, by rozwijali swoje talenty i by wykuwali swoją przyszłość.
Ladies and gentlemen, this is our strategy to boost our economic growth, to beef up our union's competitiveness and strengthen its autonomy and freedom.
Szanowni Państwo, taka jest nasza strategia, by zwiększać wzrost gospodarczy, by wzmocnić konkurencyjność Unii Europejskiej, by zwiększyć jej autonomię i wolność.
And let me say that this has been no easy feat.
Muszę powiedzieć, że nie było to łatwe zadanie.
And while we are proud of our successes, as I've just listed them, we must also be honest about where we could have done better.
Jesteśmy dumni z tych sukcesów, które właśnie wymieniłam. Musimy jednak uczciwie wskazać obszary, gdzie mogliśmy zdziałać więcej.
As someone once put it to me, there is an invisible line that people cannot be pushed beyond.
Jak ktoś mi kiedyś powiedział, jest pewna niewidzialna linia, poza którą nie można
People must have confidence in the process, and I must be able to afford it.
zmusić ludzi, żeby przeszli.
Otherwise, it will not succeed.
Ludzie muszą mieć zaufanie do procesu.
That is why we need to have the understanding, courage to admit where we are going or have gone too far, too fast, like what the European Parliament did with the Pesticide Regula- Reduction Act.
Musi być ich stać na ten proces, inaczej nam się to nie uda. Dlatego potrzebujemy zrozumienia, potrzebujemy też odwagi, by przyznać się w momencie, kiedy podjęliśmy pewne działania zbyt szybko. Tak postąpił Parlament Europejski w przypadku aktu o ograniczeniu stosowania pestycydów.
Our farmers, businesses and regions have every reason to expect the promise of Europe to deliver for them too.
Nasi rolnicy, nasi przedsiębiorcy i regiony
And We must be able to deliver that.
muszą mieć powód, by oczekiwać, że Europa wypełni swoje obietnice.
Yet, what we managed to achieve so far, and under unprecedented pressure, is still something which we ought to be proud of, and maybe even give ourselves a little bit of credit for.
My musimy zapewnić odpowiednie rezultaty. To, co udało nam się osiągnąć, może sprawiać, że jesteśmy z tego dumni, ponieważ udało nam się to osiągnąć pod bezprecedensową presją.
It worries me that in many places there is a new generation who, despite having all the inf- information of the world at their fingertips, are more skeptical than before,
Powinniśmy przypisywać sobie zasługi za nasze sukcesy. To, co mnie martwi, to, że mamy w tej chwili nowe pokolenie, które mimo tego, że mają dostęp do wszelkiej informacji, są bardziej sceptyczni niż kiedykolwiek wcześniej.
who are tempted by populists that attempt to paint black and white pictures when the reality is always a thousand shades of grey, or who are more cynical of politics in general.
Kuszą ich populiści, którzy starają się malować biało-czarny obraz świata. Tymczasem rzeczywistość to tysiąc odcieni szarości. To nowe pokolenie bardziej cynicznie podchodzi do polityki.
I know I am the mother of four boys, I see it every day at home.
Ja sama mam czterech synów, sama więc to widzę na co dzień w domu.
Because they take the rights that Europe protects and the opportunities that our union gives for granted.
Oni myślą, że ochrona Europy zapewniona im przez Unię Europejską i te szanse są dane im raz na zawsze.
We don't remember our countries before entering the European Union, the battles that were fought for what is now taken completely for granted.
Nie możemy teraz zaprzepaścić tego, co udało nam się osiągnąć.
And we cannot allow that generation to retreat to the comfort, to the fringes of the political extremes.
Nie możemy pozwolić, żeby to pokolenie przemieściło się na skrajne części sceny politycznej.
This, I believe, is the greatest challenge that we are facing in the next months before the European Parliament elections on the ninth of June.
Wydaje mi się, że to jest największe wyzwanie, z jakim będziemy się zmagać w nadchodzących miesiącach przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, które odbędą się dziewiątego czerwca.
In the last European elections, forty-six percent of Polish voters went to the ballot box.
W ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego czterdzieści sześć procent Polaków uprawnionych do głosowania poszło do urn.
It is an impressive increase of almost one hundred percent of how many went in two thousand fourteen.
Jest to ogromny wzrost o niemal sto procent w porównaniu do wyborów z dwa tysiące czternastego roku.
But the reality is that less than half of all Polish people felt the responsibility to vote.
Jednak prawda jest taka, że mniej niż połowa Polaków czuła się na tyle odpowiedzialna, by oddać głos.
And I think, and I hope you can join me in saying this, we can do better.
Z pewnością możemy osiągnąć lepszy wynik. Mam nadzieję, że Państwo się ze mną zgodzą.
Because this is why I came here today, and I will be spending these days in Poland as I speak also to that generation, in order to repitch that dream.
Jestem tutaj właśnie z tego powodu, dlatego spędzę najbliższe dni w Polsce. Chcę przemówić także do tego pokolenia. Chcę ponownie przedstawić im to marzenie.
And as President of the European Parliament, together with Polish members of the European Parliament, whom I see here, we have made it our mission to burst through the Brussels bubble and bring Europe closer to the citizens that it represents.
Jako przewodnicząca Parlamentu Europejskiego wraz z polskimi posłami do Parlamentu Europejskiego przyjęliśmy to za naszą misję. Chcemy przebić brukselską bańkę. Chcemy sprawić, by Europa była bliższa obywatelom, których reprezentuje.
We are here to listen to the Polish people, young people in particular, whom I will meet later on today at the University of Warsaw and tomorrow also in Gdansk, to invite them to join us in steering our future together.
Chcemy wysłuchać Polaków, zwłaszcza młodych Polaków, których dzisiaj spotkam w, na Uniwersytecie Warszawskim i jutro w Gdańsku. Chcę ich zaprosić, żeby dołączyli do nas i żeby, żebyśmy razem pokierowali naszą przyszłością.
We will be explaining, we will be discussing, we will be listening, and then some more listening, because that's needed.
Będziemy wyjaśniać, będziemy prowadzić dyskusje, będziemy słuchać i będziemy słuchać jeszcze więcej, bo to jest potrzebne.
Because the largest multinational exercise in democracy in the world will be taking place in less than four months.
Jest to największe wielonarodowe ćwiczenie z demokracji na świecie. Ono odbędzie się za niecałe cztery miesiące.
And we will be looking to Poland to Answer Europe's call.
I oczekujemy, że Polska odpowie na wezwanie Europy.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.